Jakub i Wilhelm Grimm. Mysikrólik i niedźwiedź. Pewnego razu, latem, wyszedł niedźwiedź z wilkiem na przechadzkę po lesie. Wtem niedźwiedź usłyszał ładny śpiew jakiegoś ptaka i rzekł: Bracie wilku, co to za ptak tak ładnie śpiewa? To król ptaków, odparł wilk. Przed nim musimy się korzyć. A był to mysikrólik, czyli strzyżyk. Jeżeli to król, rzecze niedźwiedź, to chciałbym obejrzeć jego pałac. Zaprowadź mnie tam. To tak nie można, jak ci się zdaje, odparł wilk. Trzeba zaczekać, aż przyjdzie królowa. Wkrótce potem przyleciała królowa z królem. Oboje mieli posiłek w dziobach i chcieli nakarmić dzieci. Niedźwiedź byłby chętnie zaraz ich odwiedził, ale wilk schwycił go za ramię i rzekł: Nie, musisz poczekać, dopóki pan król i pani królowa nie odlecą. Przyjrzeli się z uwagą miejscu, na którym tkwiło gniazdo, i odeszli. Ale niedźwiedź nie miał spokoju. Chciał koniecznie obejrzeć pałac królewski i udał się tam znowu po niejakiej chwili. Właśnie król i królowa odeszli. Zajrzał do gniazda i zobaczył w nim pięcioro czy sześcioro piskląt. Czy to pałac królewski? Zawołał niedźwiedź. Ale to marny pałac, a wy także nie jesteście królewskimi dziećmi, lecz hołotą, tałatajstwem. Gdy mysi króliki usłyszały te słowa, oburzyło je to okrutnie i krzyknęły: Nie, to fałsz. Nasi rodzice są uczciwymi ludźmi. Hola, niedźwiedziu, to ci nie ujdzie na sucho.
Niedźwiedź i wilk zlękli się, zawrócili i poszli do swoich nor. A młode mysikróliki darły się i hałasowały dalej. A gdy rodzice znowu przynieśli im jadło, rzekły: Nie dotkniemy mysich łapek, choćbyśmy się mieli zagłodzić, zanim nie przekonacie całego świata, że nie jesteśmy żadną hołotą ani tałatajstwem, jak nas niedźwiedź przezywał. A na to stary król rzecze: Uspokójcie się, dzieci, to się odrobi. Co rzekłszy, poleciał z królową przed norę niedźwiedzia i zawołał: Ach ty stary murłyko, dlaczego naubliżałeś moim dzieciom? To ci płazem nie ujdzie, to musimy w krwawej wojnie obrobić. Tak więc wojna została wypowiedzianą niedźwiedziowi i wszystkie czworonogi zostały zwołane. Wół, osioł, jeleń, baran, sarna i w ogóle wszystkie, jakie święta ziemia nosi na sobie. Mysikrólik wezwał ze swojej strony wszystko, co lata w powietrzu. Nie tylko ptaki, duże i małe, ale i komary, osy, pszczoły i muchy. Gdy nadeszła chwila rozpoczęcia wojny, Mysikrólik wysłał gońca na zwiady, gdzie też znajduje się głównodowodzący wrogów. Komar był najsprytniejszym ze wszystkich. Jął latać po lesie w miejscach, gdzie się nieprzyjaciel gromadził, i usiadł w końcu pod jednym z liści na drzewie, pod którym się umawiano. Wtem powstał niedźwiedź, zawołał lisa do siebie i rzecze: Lisie, tyś najprzebieglejszy ze wszystkich zwierząt. Bądźże naszym generałem i wodzem. Dobrze, odparł lis, ale jaki znak obierzemy sobie?
Zwierzęta nie wiedziały jaki. Wtedy lis rzecze: Ja mam piękny, długi i puszysty ogon. Jeżeli będę go trzymał do góry, to znaczyć będzie, że wszystko idzie dobrze i musicie maszerować naprzód. Jeżeli zaś mój ogon będzie spuszczony, to uciekajcie wszyscy do domu i z mysi królikiem dajcie sobie spokój. Gdy nadszedł dzień rozpoczęcia bojów, zbiegły się wszystkie czworonogi z takim tupotem, że aż ziemia zadrżała. Mysikrólik ze swoją armią zjawił się także. Ptaki i owady wrzeszczały, syczały, brzęczały, że aż niejednego przechodziło mrowie i z obu stron rzucono się wzajem na siebie. Ale mysikrólik wysłał osę z poleceniem, ażeby się wkradła lisowi pod ogon i ukłuła go co siły. Gdy lis otrzymał pierwsze ukłucie żądła, drgnął tak, że aż musiał podnieść jedną łapę, ale wytrzymał i ogon podniósł do góry. Przy drugim ukłuciu musiał go na chwilę opuścić, ale przy trzecim było to już ponad jego siły. Krzyknął z bólu i schował ogon pomiędzy nogi. Gdy to spostrzegły zwierzęta, pomyślały sobie, że wszystko stracone i każde zaczęło zmykać do swej nory. W ten sposób wygrały wojnę. Teraz pan król i pani królowa pofrunęły do domu i już z daleka wołały do dzieci. Dzieci, cieszcie się, jedzcie i pijcie do woli, wojna wygrana. A młode mysikróliki rzekły: jeszcze nie będziemy jadły, dopóki się niedźwiedź nie ukorzy przed naszym gniazdem i nie powie, żeśmy uczciwymi dziećmi, nie hołotą i nie tałatajstwem. Mysikrólik stary poleciał przed norę niedźwiedzia i zawołał: Murłyko, masz się ukorzyć przed naszym gniazdem i oświadczyć moim dzieciom, że są uczciwymi dziećmi, nie hołotą ani tałatajstwem. I niedźwiedź w wielkim strachu poleciał przed gniazdo i wykonał to, czego odeń zażądano. Teraz dopiero zadowolone młode mysi króliki zasiadły do uczty, jadły i piły i zabawiały się wesoło aż do późnej nocy.